Łobuzy drwiły z Cichego Chłopca. Nie wiedzieli, że jest mistrzem jiu-jitsu. Jan Kowalski miał 15 lat i był najnowszym uczniem liceum imieniu Marii Skłodowskiej-Curie. O szczupłej budowie ciała, z lekko zgarbionymi ramionami i dużymi okularami, które nieustannie zsuwały się z nosa, Jan wydawał się idealnym kandydatem na obiekt drwin. Przybył w połowie semestru z innego miasta, co automatycznie czyniło go obcym. Jego sposób chodzenia, zawsze patrząc w ziemię, jakby chciał zniknąć między płytkami korytarza, tylko podkreślał jego wrażliwość. To, czego nikt w liceum imieniu Marii Skłodowskiej-Curie nie wiedział, to fakt, że Jan nie był tak bezbronny, jak się wydawało. Od 7 roku życia trenował brazylijskie jiu-jitsu z wujkiem, który prowadził Akademię Sztuk Walki w jego rodzinnym mieście. Jan był geniuszem na macie, zdobywając 3 mistrzostwa Polski w swojej kategorii. Jiu-jitsu nauczyło go nie tylko obrony, ale także zachowania spokoju pod presją. Jednak rodzice zawsze wpajali mu, że jego umiejętności mają służyć do ochrony, nigdy do zastraszania. Pierwsze dni w nowym liceum minęły bez incydentów. Jan trzymał się na uboczu, obserwując dynamikę społeczną szkoły, starając się pozostać niezauważonym, podczas gdy dostosowywał się do nowego środowiska. To w drugim tygodniu Paweł Nowak i jego grupa przyjaciół zwrócili na niego uwagę. Paweł był typowym szkolnym łobuzem. Wysoki, silny i z arogancką postawą, która zastraszała zarówno uczniów, jak i niektórych nauczycieli. Jego ojciec był wpływowym biznesmenem w społeczności, co dawało mu pewną odporność na konsekwencje jego czynów. Zawsze towarzyszyli mu Piotr Wiśniewski i Adam Lewandowski, jego wierni zwolennicy, którzy śmiali się z każdego jego żartu i pomagali mu dręczyć swoje ofiary. Pierwsze spotkanie miało miejsce w stołówce. Jan siedział sam, jedząc lunch i czytając książkę o filozofii wschodniej, którą polecił mu jego sensei, aby uzupełnić jego trening mentalny. Spójrzcie, kogo tu mamy! Głos Pawła rozległ się ponad zwykłym gwarem. Mul książkowy. Jan podniósł na chwilę wzrok, ocenił sytuację i wrócił do lektury, celowo ignorując prowokację. To nie spodobało się Pawłowi. Mówię do ciebie, jesteś głuchy oprócz tego, że jesteś krótkowidzem? Powiedział, zbliżając się do stołu Jana. Tylko czytam, odpowiedział Jan spokojnym głosem, nie podnosząc wzroku. Wow, więc nowy jednak mówi? Paweł spojrzał na swoich przyjaciół, którzy posłusznie się roześmiali. Co czytasz, że jest takie interesujące? Nie czekając na odpowiedź, Paweł wyrwał mu książkę z rąk. Przewertował kilka stron z pogardą, zanim rzucił ją na ziemię. Te wschodnie gówna są dla przegrywów, orzekł. Tutaj, w liceum imieniu Marii Skłodowskiej-Curie, cenimy rzeczy bardziej praktyczne. Jan wziął głęboki oddech, kontrolując początkowy impuls do reakcji. Podniósł książkę z ziemi, ostrożnie ją oczyścił i schował do plecaka. Cierpliwości, pomyślał. Nie warto. Nie powiesz nic? Nalegał Paweł, wyraźnie sfrustrowany brakiem reakcji, której oczekiwał. Nie mam nic do powiedzenia, odpowiedział Jan, zbierając swoją tacę, aby odejść. To nie koniec, Nowy, ostrzegł Paweł, gdy Jan odchodził. Dopiero zaczynamy się poznawać. W ciągu następnych tygodni spotkania z Pawłem i jego przyjaciółmi stawały się coraz częstsze i bardziej nieprzyjemne. Na korytarzach przypadkowo popychali go na szafki. Na dziedzińcu rzucali zgubionymi piłkami, które zawsze zdawały się znajdować drogę do głowy Jana. Na lekcji wychowania fizycznego chowali mu ubrania lub moczyli je wodą z kranu. Profesor Nowak, który powinien był interweniować, wolał patrzeć w drugą stronę. To są sprawy chłopaków, powiedział Janowi, kiedy ten próbował z nim porozmawiać. Musisz nauczyć się bronić sam. Takie jest prawdziwe życie. Reszta uczniów również nie była zbytnio pomocna. Niektórzy współczuli Janowi, ale strach przed staniem się następnym celem Pawła był silniejszy niż jakikolwiek impuls solidarności. Inni po prostu cieszyli się spektaklem, wdzięczni, że uwaga nie jest skierowana na nich. Pewnego popołudnia, gdy Jan czekał na autobus szkolny w uporczywej mżawce, Paweł i jego przyjaciele pojawili się znikąd. Hej, okularniku, zawołał Piotr. Nie masz parasola? Czy twoi rodzice są tak biedni, że nie mogą ci go kupić? Jan milczał, wpatrując się w horyzont, odliczając w myślach sekundy do przyjazdu autobusu. Mówimy do ciebie, idioto. Adam dał mu kuksańca, który prawie pozbawił go równowagi. Proszę, zostawcie mnie w spokoju, poprosił Jan, zachowując neutralny ton. Paweł podszedł bliżej, naruszając jego przestrzeń osobistą. Wiesz, jaki jest twój problem? Nikt nie nauczył cię, jakie jest twoje miejsce w łańcuchu pokarmowym. Jesteś na samym dole, tuż pod dżdżownicami. Szybkim ruchem Paweł wyrwał Janowi plecak i wrzucił go do pobliskiej kałuży. Książki, zeszyty i notatki zamokły w ciągu kilku sekund. Kontroluj się, powiedział sobie Jan, czując, jak przyspiesza mu puls. To nie jest ani czas, ani miejsce. Podniósł plecak z kałuży pod śmiechem trzech prześladowców. Autobus przyjechał w samą porę, ratując go przed większym upokorzeniem. Tej nocy, susząc zniszczone książki, Jan zadzwonił do wujka przez wideorozmowę. Prześladowcy mnie w szkole, wyznał w końcu po tygodniach milczenia na ten temat. Nie wiem, co robić, wujku. Czuję, że jeśli nie zareaguję, to nigdy się nie skończy. Ale jeśli użyję tego, czego mnie nauczyłeś, jiu-jitsu to nie tylko rywalizacja, Jan, odpowiedział jego wujek spokojnym głosem. To sztuka samoobrony. Ale pamiętaj, co zawsze ci mówię. Najlepsza walka to ta, której nigdy nie musisz stoczyć. Wiem, ale próbowałem już ich unikać, ignorować. Nic nie działa. Więc może nadszedł czas, aby pokazać im, kim naprawdę jesteś. Nie po to, żeby ich skrzywdzić, ale żeby postawić jasną granicę. Czasami, Jan, ludzie rozumieją tylko wtedy, gdy mówisz do nich w ich własnym języku. Słowa wujka rozbrzmiewały w jego umyśle przez wiele dni. W międzyczasie prześladowanie trwało, a nawet się pogarszało. Punktem zwrotnym była środa, podczas lekcji chemii. Profesor zadał pracę w parach i na nieszczęście Jana przypadło mu pracować z Adamem, Byli w laboratorium, manipulując probówkami z potencjalnie niebezpiecznymi substancjami, kiedy Adam zaczął swoje zwykłe prowokacje. Wiesz, co o tobie mówią? Szepnął Adam, upewniając się, że tylko Jan może go usłyszeć. Że jesteś tak dziwny, że nawet twoi rodzice cię nie chcą, dlatego cię tu przysłali, żeby nie musieli cię widzieć. Jan ścisnął probówkę mocniej niż to konieczne. Kropla potu spłynęła mu po czole. Nie wiesz nic o mnie ani o mojej rodzinie, odpowiedział, skupiając się na zadaniu. Co się stało? Dotknąłem czułego punktu? Adam uśmiechnął się wyraźnie, ciesząc się chwilą. Mówią też, że twoja matka jest... Nie dokończył zdania. Instynktownie Jan gwałtownie się obrócił, przypadkowo uderzając w ramię Adama. Probówka, którą ten trzymał, upadła na ziemię, rozbijając się i pryskając płynem na jego nowe buty. Spójrz, co zrobiłeś, idioto! Krzyknął Adam, przyciągając uwagę całej klasy. Zrujnowałeś mi buty celowo. To był wypadek, bronił się Jan, choć część niego wiedziała, że nie było to do końca niezamierzone. Profesor tym razem interweniował, ale tylko po to, by zbesztać Jana za jego niedbalstwo i wysłać go na karę po lekcjach. Adam, jak zawsze, pozostał bezkarny. Wiadomość o incydencie szybko się rozeszła. W porze lunchu wszyscy mówili o tym, jak nowy zaatakował Adama w laboratorium. Wersja, która krążyła, była oczywiście wygodnie zniekształcona, aby przedstawić Jana jako agresora. Siedząc sam w kącie stołówki, Jan czuł spojrzenia i szepty. Tym razem jednak coś się w nim zmieniło. Nie czuł już strachu ani bezsilności. Zamiast tego ogarnął go dziwny spokój, taki jak ten, którego doświadczał przed ważnymi zawodami. Wystarczy, zdecydował. Czas to zakończyć. Paweł nie kazał na siebie długo czekać, otoczony przez Piotra i Adama, wyraźnie wściekłego z powodu incydentu z butami. Więc myszka w końcu pokazuje pazury, powiedział Paweł, stając przed stołem Jana. Adam opowiedział mi, co się stało w laboratorium. Myślę, że należy ci się dzisiaj specjalna lekcja. Jan powoli podniósł wzrok, spotykając się ze wzrokiem Pawła po raz pierwszy, nie odwracając wzroku. Nie chcę kłopotów, Paweł, powiedział stanowczym głosem, który zaskoczył nawet jego samego. Ale jeśli będziesz szedł tą drogą, zapewniam cię, że nie spodoba ci się, jak to się skończy. Na stole zapanowała grobowa cisza. Piotr i Adam wymienili spojrzenia niedowierzania. Czyżby nowy właśnie zagroził Pawłowi? Cała stołówka zdawała się zamrzeć, wszystkie rozmowy ustały, a dziesiątki par oczu wpatrywały się w rozgrywającą się scenę. Paweł, po początkowym szoku, wydał z siebie wymuszony śmiech. Grozisz mi, okularniku. Jego głos miał niebezpieczny. Wygląda na to, że muszę ci pokazać, kto tu rządzi. Bez ostrzeżenia Paweł złapał sok pomarańczowy z tacy Jana i wylał mu go na głowę. Zimny płyn spłynął po twarzy i szyi Jana, mocząc jego koszulę i okulary. Śmiech rozległ się po całej stołówce. Niektórzy uczniowie wyjęli nawet telefony, aby nagrać ten moment. Jednak ku zaskoczeniu wszystkich Jan nie zareagował tak, jak się spodziewano. Nie było łez, krzyków, ani nawet próby wytarcia się. Zamiast tego spokojnie zdjął okulary, starannie je wytarł serwetką i założył z powrotem. Następnie spojrzał prosto na Pawła i uśmiechnął się. To nie był uśmiech strachu ani uległości. To był uśmiech kogoś, kto wie coś, czego inni nie wiedzą. Jutro po lekcjach na tylnym dziedzińcu, powiedział Jan z niepokojącym spokojem. Ty i ja sami. Paweł zamrugał, chwilowo zdezorientowany tą niespodziewaną reakcją. Wyzwałeś mnie na pojedynek? Zapytał z niedowierzaniem. Ty? Mnie? Nazwij to jak chcesz, odpowiedział Jan, wstając. Ale jeśli masz trochę honoru, będziesz tam. Nie czekając na odpowiedź, Jan zebrał swoje rzeczy i wyszedł ze stołówki z podniesioną głową, pozostawiając za sobą szmer zdumienia i spekulacji. Tego popołudnia po powrocie do domu Jan zamknął się w swoim pokoju. Wyjął z szafy swoje gi do jiu-jitsu, ten biały uniform, w którym wygrał tyle turniejów. Rozłożył go na łóżku i obserwował przez długi czas. Nie używał go od czasu przeprowadzki. Przebrał się i zaczął ćwiczyć kilka podstawowych technik w ograniczonej przestrzeni swojego pokoju. Jego ciało pamiętało każdy ruch, każdą pozycję, każde przejście. To było jak jazda na rowerze. Raz się nauczysz, nigdy nie zapomnisz. Podczas treningu przypomniał sobie słowa, które jego sensei ciągle powtarzał. Jiu-jitsu nie służy do dominowania nad innymi, ale do dominowania nad sobą. Prawdziwa siła tkwi w wiedzy, kiedy i jak jej użyć. Następnego dnia plotka o wyzwaniu rozeszła się jak ogień po całym liceum. Uczniowie szeptali na korytarzach, obstawiając, jak długo Jan wytrzyma przeciwko Pawłowi. Większość zakładała, że to będzie masakra. Podczas lekcji Jan zachowywał niezwykłą koncentrację. Niektórzy nauczyciele zauważyli zmianę w jego postawie. Nie wydawał się już skurczony ani przestraszony. Siedział prosto, uczestniczył w zajęciach i patrzył w oczy, gdy mówił. To było tak, jakby z dnia na dzień urósł o kilka centymetrów. Porze lunchu dziewczyna o imieniu Zofia, która zawsze obserwowała prześladowanie w milczeniu, podeszła do stołu Jana. Nie musisz tego robić, powiedziała, siadając naprzeciwko niego. Paweł jest niebezpieczny, gdy się złości. W zeszłym roku wysłał chłopaka do szpitala. Jan obdarzył ją spokojnym uśmiechem. Doceniam twoją troskę, Zofio, ale to jest coś, co muszę zrobić nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich, którzy cierpieli z tego samego powodu. Są inne sposoby, aby to rozwiązać. Moglibyśmy porozmawiać z dyrektorem, moi rodzice znają, jest już na to za późno, przerwał Jan. Czasami jedynym sposobem na powstrzymanie prześladowcy jest bezpośrednie zmierzenie się z nim.
Nie martw się, wiem, co robię. Dzwonek oznaczający koniec lekcji zabrzmiał z niemal złowrogim rezonansem. Spore grono uczniów skierowało się na tylny dziedziniec, tworząc wyczekujący krąg. Wśród nich byli Piotr i Adam, którzy przez cały dzień byli wyjątkowo cicho. Jan przybył punktualnie z dodatkowym plecakiem, którego nikt wcześniej u niego nie widział. Stanął na środku kręgu i czekał cierpliwie, ignorując komentarze i spojrzenia wokół siebie. Paweł pojawił się kilka minut później z wyrazem twarzy, który oscylował między arogancją a niepewnością. Nie spodziewał się, że Jan naprawdę się pojawi. Wow, myszka jednak ma jaja, powiedział Paweł, zbliżając się do centrum. Gotowy na lanie? Jan położył plecak na ziemi i wyjął coś, co wprawiło wszystkich w osłupienie. Czarny pas jiu-jitsu. Zawsze jestem gotowy, odpowiedział, zawiązując pas wokół talii precyzyjnymi i zrytualizowanymi ruchami. Szmer przebiegł przez tłum. Nowy ma czarny pas w czym? Myślisz, że mnie przestraszysz pasem? Zakpił Paweł, choć jego głos nie brzmiał już tak pewnie. Kim jesteś, karateką z odpustu? Brazylijskie jiu-jitsu, poprawił Jan. Spokojnie. I nie, nie chcę cię przestraszyć. Chcę tylko, żebyś zrozumiał, z kim zadarłeś. Zanim Paweł zdążył odpowiedzieć, Jan przyjął postawę bojową, z lekko ugiętymi kolanami i rękami w pozycji gardy. Kiedy chcesz, powiedział po prostu. Paweł, podjudzony okrzykami tłumu i nie chcąc stracić reputacji, wyprowadził cios prosto w twarz Jana. Ku zdumieniu wszystkich Jan uniknął ciosu lekkim ruchem głowy, prawie tak jakby widział go nadchodzącego w zwolnionym tempie. Wykorzystując impet Pawła, Jan wykonał płynny ruch. Złapał wyciągnięte ramię przeciwnika. Obrócił własne ciało i wykorzystując bezwładność Pawła przeciwko niemu, przerzucił go przez ramię. Paweł wylądował na plecach z suchym uderzeniem, które pozbawiło go tchu. Tłum był w szoku. Nikt nie odważył się powiedzieć słowa. Zanim Paweł zdążył się pozbierać, Jan ustawił się nad nim, kontrolując jego ruchy precyzyjnymi technikami, które unieruchamiały przeciwnika, nie powodując mu realnych obrażeń. Mógłbym ci teraz złamać ramię, gdybym chciał, szepnął Jan wystarczająco głośno, aby tylko Paweł mógł go usłyszeć. Ale tego mnie nie uczono. Uczono mnie szacunku dla moich przeciwników, nawet dla tych, którzy mnie nie szanują. Kontrolowanym ruchem Jan uwolnił Pawła i wstał, oferując mu rękę, aby pomóc mu wstać. Paweł, upokorzony i zdezorientowany, odrzucił pomoc i wstał sam, lekko się chwiejąc. To nie koniec, zagroził Paweł, ale nawet on słyszał brak przekonania w swoim własnym głosie. Tak, to koniec, stwierdził Jan stanowczo. Chyba że chcesz kolejnej demonstracji. Paweł rozejrzał się. Tłum, który zwykle wiwatował na każdą jego akcję, teraz obserwował scenę z mieszaniną zdumienia i szacunku dla Jana. Nawet Piotr i Adam wydawali się niepewni, jakby nagle nie wiedzieli, po której stronie stanąć. Bez słowa Paweł odwrócił się i odszedł, popychając tych, którzy stanęli mu na drodze. Piotr i Adam poszli za nim, nie bez rzucenia podejrzliwych spojrzeń w stronę Jana. Ciszę, która Nastąpiła, przerwały samotne brawa, które wkrótce przerodziły się w owacje. Zofia podeszła do Jana z uśmiechem podziwu. To było niesamowite, powiedziała. Dlaczego nikomu nie powiedziałeś, że znasz jiu-jitsu? Ponieważ nie powinno być konieczne bycie mistrzem Polski, aby cię szanowano, odpowiedział Jan, rozwiązując pas i ostrożnie chowając go do plecaka. Następne tygodnie przyniosły znaczące zmiany w liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie. Wiadomość o konfrontacji rozeszła się jak ogień, rosnąc i upiększając się z każdą narracją. Pod koniec miesiąca historia głosiła, że Jan pokonał samego Pawła i jego dwóch popleczników bez zmrużenia oka. Paweł ze swojej strony początkowo zachowywał swoją wrogą postawę, ale na odległość. Nie zbliżał się już do Jana ani nie próbował mu bezpośrednio dokuczać. Jednak pewnego dnia po szczególnie trudnej lekcji matematyki stało się coś nieoczekiwanego. Paweł podszedł do Jana na korytarzu bez swoich zwykłych towarzyszy. Hej, Kowalski! Zawołał tonem, który nie zawierał już zwykłej pogardy. Jan zatrzymał się, przygotowany na wszystko. Czego chcesz, Paweł? Paweł wydawał się walczyć ze słowami. To, co zrobiłeś tamtego dnia, było imponujące. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś tak się poruszał. Jan skinął głową, ostrożny. Dzięki chyba. Zastanawiałem się. Paweł rozejrzał się, upewniając się, że nikt inny nie może go usłyszeć. Czy myślisz, że mógłbyś mnie nauczyć niektórych z tych ruchów? Prośba zaskoczyła Jana. Ze wszystkich możliwych interakcji, które wyobrażał sobie z Pawłem po konfrontacji, ta nie była na liście. Dlaczego chciałbyś się uczyć? Zapytał z prawdziwą ciekawością. Paweł przeczesał włosy ręką wyraźnie nieswojo. Mój ojciec zawsze mówi, że muszę być najsilniejszy, że nie mogę okazywać słabości, wyznał. Ale to, co ty zrobiłeś, nie wyglądało na używanie brutalnej siły. To było tak, jakbyś tańczył. Jan rozważył sytuację. Jego sensei zawsze mówił, że prawdziwym celem jiu-jitsu jest nie tylko obrona, ale także transformacja tych, którzy je praktykują. Jiu-jitsu nie polega na byciu najsilniejszym, wyjaśnił. Chodzi o wykorzystanie siły przeciwnika przeciwko niemu samemu, o znalezienie równowagi. Jest zarówno mentalne, jak i fizyczne. Brzmi inaczej, przyznał Paweł. Więc mnie nauczysz? Jan pomyślał przez kilka sekund. Pod jednym warunkiem, powiedział w końcu, że przestaniesz prześladować innych uczniów. Jiu-jitsu nie służy do zastraszania, służy do ochrony siebie i innych. Paweł wydawał się poważnie rozważać propozycję. Umowa stoi, wyciągnął rękę. Jan uścisnął ją, pieczętując pakt, którego żaden z nich nie wyobrażał sobie możliwym kilka tygodni wcześniej. W następnych miesiącach atmosfera w liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie zmieniła się znacząco. Jan zaczął prowadzić nieformalne zajęcia z jiu-jitsu po szkole za zgodą dyrektora, który był pod wrażeniem sposobu, w jaki Jan poradził sobie z sytuacją. Wśród najbardziej zaangażowanych uczniów byli, co zaskakujące, Paweł, Piotr i Adam. W dniu, w którym Jan wziął udział w swoim pierwszym turnieju regionalnym, reprezentując swoje nowe liceum, cała nowo utworzona drużyna jiu-jitsu była tam, aby go wspierać. Nawet profesor Nowak, który ignorował prześladowanie przez tak długi czas, przyszedł i bił brawo, gdy Jan wygrał swoją kategorię. W szatni, po zawodach, Paweł podszedł do Jana z poważnym wyrazem twarzy. Nigdy cię właściwie nie przeprosiłem, powiedział, patrząc w ziemię. Za to, jak cię traktowałem, kiedy przyjechałeś. Nie musisz, zaczął Jan, ale Paweł mu przerwał. Tak, muszę. Byłem idiotą. Mój ojciec zawsze mi mówił, że muszę być najtwardszy, że nie mogę pozwolić, aby ktokolwiek widział mnie jako słabego. Ale teraz rozumiem, że to nie ma nic wspólnego z prawdziwą siłą. Jan skinął głową, doskonale rozumiejąc, co Paweł wyrażał. Prawdziwa siła jest tutaj, powiedział, wskazując na swoją głowę. I tutaj, dodał, wskazując na swoje serce, nie w tym, jak bardzo możesz zastraszyć innych. Zajęło mi trochę czasu, żeby to zrozumieć, przyznał Paweł, ale dzięki tobie myślę, że w końcu to rozumiem. Gdy wychodzili razem z szatni, Jan zastanawiał się, jak wszystko zmieniło się w ciągu zaledwie kilku miesięcy. Przybył do liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie jako obcy, przestraszony i odizolowany. Teraz chodził po jego korytarzach z pewnością siebie, szanowany nie tylko za swoje umiejętności na macie, ale za to, jak poradził sobie z całą sytuacją. Z godnością, bez żądzy zemsty i bez stawania się tym, z czym walczył. Jiu-jitsu nauczyło go o wiele więcej niż technik walki. Nauczyło go cierpliwości, kontroli, szacunku i znaczenia używania władzy z odpowiedzialnością. A teraz przekazywał te same lekcje tym, którzy kiedyś byli jego prześladowcami. Być może, pomyślał Jan, obserwując swoich nowych przyjaciół świętujących jego zwycięstwo, najważniejszą lekcją ze wszystkich było to, że nawet najbardziej nieprawdopodobni ludzie mogą się zmienić, jeśli da im się szansę i pokaże inną drogę. I to bez wątpienia było najbardziej satysfakcjonujące zwycięstwo ze wszystkich. Jeśli podobała Ci się ta historia, subskrybuj kanał. Twoja subskrypcja jest dla mnie bardzo ważna i bardzo pomaga mi w dalszym dostarczaniu takich historii. Więc proszę, subskrybuj, aby mnie wesprzeć i zostaw komentarz ze swoją opinią na temat tej historii. A to jeszcze nie koniec, na ekranie pojawia się teraz kolejna poruszająca historia, podobna do tej. Kliknij ją, czekam na Ciebie.